Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj znowu ja wychodzę za komputera i staję po tej drugiej stronie kamery, bo po raz kolejny przychodzimy do Was z mega ciekawym tematem, a mianowicie dzisiaj chcę Was przeprowadzić przez strażackie zaręczyny. No nie widziałem jeszcze czegoś takiego na YouTubie, więc myślę, że to będzie mega ciekawy temat, bo plan naprawdę jest gruby z tego, co usłyszałem, ale już Wam wszystko tłumaczę. Musimy najpierw zaprosić całego prowodyla tego zamieszania, czyli Pawła. Pawle, proszę Cię tutaj. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, witaj.
To właśnie ten gość dzisiaj będzie klękał i opowie nam co nieco, jak sobie to wszystko w głowie wymyślił.
Jest mega ciekawy plan, jest bardzo mocno sformułowany, będzie bardzo dużo się działo. Są z każdą minutą coraz właśnie większe nerwy. Mamy zaplanowany wyjazd dwóch wozów strażackich, dostaliśmy zezwolenie na wyjazd alarmowy, będzie to alarm, dostaniemy też powiadomienie na remizę, dzięki czemu będzie to bardzo wiarygodne dla mojej partnerki i nie będzie się raczej mogła domyślić, że coś ukrywamy przed nią do ostatniej chwili aż wejścia. Będzie to też wyjazd z zaprzyjaźnioną naszą jednostką, żeby dodać temu wszystkiemu wiarygodności. Udajemy się do naszej miejscowego domu ludowego, gdzie odbędzie się cała akcja. Tam zostanie sala oczywiście wcześniej przygotowana, jak i dekoracje. Zostanie także przygotowany cały scenariusz pod to, czyli zostanie sala zadymiona, żeby upozorować, że jest to faktycznie zadymienie. Zostanę wpuszczony tam przez dowódcę w pierwszej rocie, w drugiej jako kamerzysta uda się Rafał.
Będę tam pomagał i nadzorował, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, żeby poszło zgodnie z planem do nakamerowania, bo również będzie tam fotograf, więc musimy zadbać o to, żeby została z tego fajna pamiątka. I tutaj Wam, widzowie, od razu muszę powiedzieć, że nie do końca to będzie wszystko poprawnie zrobione. Ja na przykład już wiem, że nie będę ubierał żadnych rękawic, bo wiemy, że nie wchodzimy do żadnego zagrożenia, jest to wszystko upozorowane, będziemy się posługiwać na kanałach też nie powiatowych, ani takich oficjalnych, tylko między sobą, między właśnie zaprzyjaźnioną jednostką, bo chodzi o to, żeby łatwiej nam było to wszystko nagrać, więc nie hejtujcie nas za to, że robimy coś źle, bo robimy to świadomie i celowo, żeby po prostu było łatwiej. No i jeśli powie tak, no to zacznie się wtedy impreza. No myślę, że to będzie tak duże zaskoczenie dla niej, no bo ona jest co prawda w jednostce swojej wsi, z której pochodzi, ale u nas nie wyjeżdżała jeszcze ani razu do akcji.
Jeszcze nie miała okazji u nas wyjechać, także będzie i to pierwszy wyjazd i mam nadzieję na długo zapamiętany.
No i przeprowadzimy Was troszkę przez przygotowania. Jak widzicie, Paweł już jest po fryzjerze, więc zobaczycie sobie na przykład, jak się do tego przygotowywał. Zobaczycie, jak przygotowywaliśmy salę, jak ona wygląda jeszcze przed całym przedsięwzięciem. No i chyba z grubsza to myślę, że jest na tyle, że widzowie już mają zarys, jak to wszystko wygląda i teraz chyba trzeba przejść do działania i odmierzamy ostatnie godziny do akcji.
Musimy jeszcze sobie hełm przymierzyć, żeby właśnie kamerkę zobaczyć, żeby dobry kąt nam tu łapała. I pasowałby ci coś... Czekaj, o, to nie zapinaj. O, gaśnicę damy ci, spróbuj, wiesz, tak jak normalnie coś robisz. Nie wiem, czy będziesz miał prądownicę, czy nie wiem, czy z wężem będziesz szedł, czy z czymś.
Z wężem, z prądownicą?
No to sobie udaj, że to jest wąż i sobie patrz właśnie na to, normalnie.
No.
Git, dobra. Jak widzicie, widzowie, jesteśmy już na sali. Zobaczymy teraz tutaj, co się dzieje. Już od wczoraj była przygotowywana. No i jak widzicie, leżą tutaj nam takie płatki róż. Jest dywanik, na którym właśnie Paweł będzie się oświadczał. Wielki napis miłość, który teraz widzicie, jak się zapala. Widzicie, tutaj mamy lampę, zadbaliśmy o to, żeby do zdjęć i do filmu był właśnie ten nasz ołtarzyk doświetlony. Tu są przygotowane już stoły, jak widzicie, właśnie pod imprezę późniejszą. Oczywiście wszędzie dookoła balony, tutaj na górze również. I tu jak widzicie jeszcze po mojej lewej mamy taki kącik też z balonami, taki bardzo tematyczny. No i tuby, z których będą strzelać, jak już powie tak.
Żeby wazonu nie było widać jako tako, będzie tu, a pierścionek będzie leżał gotowy tu, czekał.
Aha, tu mamy gotowy pierścionek. Patrzcie, widzowie, pokażę wam, jak on tutaj wygląda. Jest bajera, no nie? Z ledzikiem piękny. No, miejmy nadzieję, ostatnia prosta, już ostatnie minuty nas dzielą od całego przedsięwzięcia. Jeszcze nam brakuje jednej rzeczy bardzo ważnej. Musimy jeszcze wypełnić ten wazon, co zrobimy właśnie teraz.
Wow.
Jak widzicie, widzowie, zadymia się nam już tutaj całe pomieszczenie, a my już lecimy do remizy się przebierać, przygotowywać i czas na akcję. Dobra, wpadamy, widzowie, już na remizę, mamy tutaj ekipę, mamy Daniela i idziemy się przebierać, bo za 5 minut ruszy nam remiza, mamy jeszcze Adriana, cześć Maciek i ubieramy się w przygotowany nasz strój i zaraz poleci nam remiza. Jeszcze zadzwonimy do stanowiska kierowania, żeby poinformować, że tak, to już jest ten czas, operator jest na sali, wszystko jest na sali, wszystko przygotowane, goście też, także no przebieram się, bo zaraz poleci.
To jakby można było prosić włączenie, to bym był wdzięczny. Proszę wyjazd. Dziękuję bardzo.
Dobra, poszła, widzowie, syrena, jesteśmy gotowi i teraz czekamy na głównych zainteresowanych. Nasza ekipa jest już gotowa. Wyje jeszcze telefon.
Tu jest w samochodzie, jest. Do tyłu! Mijaj!
Zgłosiłeś wyjazd?
Dajesz, dajesz, bo nie ma czasu.
A to wy ubrani jak z jakiej imprezy, albo co?
Dopiero na imprezę.
Bo my dopiero na imprezy.
Jać. To was ładnie, ładnie was wyciągło.
Coście cisza!
No.
Daniel?
Ja, Daniel.
Daniel, Paweł w pierwszej rocie.
Dobra.
Amelka zostaje ze mną i Rafał zostaje ze mną.
Dobra.
Szczepan i towarzysz też.
Szybki wyjazd.
Ty szybciej niż...
No, dobry.
Nie, szybciej niż do tego? Do wypadku w tamtą sobotę, bo to w tamtą było, nie?
To twój pierwszy wyjazd, nie?
Tutaj tak.
Tak?
Lądownicę!
Czekaj, czekaj, Paweł, czekaj, Paweł.
Mam prądownicę.
Gotowy?
Amelka idzie z gaśnicą. To chodź. Idźcie. Chodźcie. Tak jak było ustalone. Go, go, go! I na prawy sobie dojdźcie od razu.
Dawaj, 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 dawaj.
I sprawisz mi tą przyjemność i zaszczyt. Stanę się najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi i zostaniesz moją żoną.
Tak.